Marzenie życia, czyli klucz do własnych zapisów. W 70% dotyczy to człowieka prawdziwego. Wejdź w przestrzeń własnego czystego marzenia i odnajdź w nim swoje związki z tym, co wspiera 12 rycerzy w pochodzie do synchronizacji własnego szczęścia. Każdy z nich ma określone swoje indywidualne powiązanie z tym czymś, co owe marzenia przed naszym zejściem na świat stworzyło. Sprawdźcie wadliwy punkt w sobie pod kątem związków z całością i to zmieńcie. Sprawdźcie siłę marzenia zawartą w ciele fizycznym, w stałym hologramie, w stawaniu się, w indywidualnym, osobowym i osobistym. Wszedłem w czyste marzenie, w pierwotną wizję przeznaczenia i ujrzałem siebie samego, jak zmierzam ku rzece, niosąc na rękach swoje własne ciało, symbol 12 części mojej istoty. Rzeka była niezwykła. Już z daleka czułem, że to żywioł o nieznanej mi mocy. Rzeka przypominała gigantyczną, rwącą masę, której nic oprzeć się nie mogło, nawet księżyc i gwiazdy. Wrzuciłem do niej swoje ciało, a potem sam runąłem w dół, oddając siebie na zatracenie. Przez krótką chwilę wyraźnie odczułem, że pragnieniu stało się zadość, że zniknąłem całkowicie, że wraz ze mną przepadło wszystko, co mnie tworzyło i jak i ograniczało. Po kilku minutach byłem już na 100% pewien, że woda pochłonęła mnie starego, tego, który był uwikłany w spory fizycznego świata, tego, który mało wiedział i potrafił, który nie był gotów na przyjęcie wsparcia przez świat duchowy. Jakiś czas potem zniknęła potrzeba myślenia, planowania, tworzenia iluzji, walki z czymkolwiek, a dało sobie znać zapotrzebowanie na zwyczajne bycie i doświadczanie tego, co najprawdopodobniej ktoś już dla mnie zaplanował. Po pół godzinie tkwienia w zawieszeniu ujrzałem Boga w jego nowej, nie Jezusowej postaci, który ujął mnie za rękę i poprowadził na spacer. W czasie krótkiej wspólnej przechadzki pojąłem sens całego zdarzenia.
Przez całe swoje życie starałem się zapomnieć o tym, że nie miałem ojca, że szybko odumarł, że żyłem z tego powodu według ratunkowego schematu, który ujął mnie, niedojrzałą wtedy istotę, w ramy totalnej samowystarczalności. To nie był dobry układ. W relacjach z ludźmi przyjmowałem na siebie ciężar wszystkich błędów i porażek, które najczęściej oni w naszym wspólnym związku popełniali. Potem nadrabiałem straty własną ciężką pracą. Nikt nie chciał mi w tym pomóc. Konsekwencje trudów życia ponosiłem tylko ja. Pracując ponad siły, ryzykując zdrowiem, ratowałem to, co przez innych było wystawione na zniszczenie. Stałem się typowym wołem roboczym, maszyną, która nie mogła sobie pozwolić na jakikolwiek życiowy luksus, czy też na chwilę wytchnienia. Potem Bóg zniknął i scena się rozmyła. Ujrzałem w końcu piękny świat bez ludzi. Cichy, łagodny, magiczny. Po ludziach nie został żaden ślad. Dawno opuścili planetę. Wody były czyste, niebo bezchmurne, a księżyc widoczny za dnia. Wypełniał mnie stan totalnego bezpieczeństwa. W tym świecie nic złego stać mi się nie mogło, a i ja byłem jakiś inny, jakby ktoś wymazał ze mnie dawny cywilizacyjny wzór. Moje rozbiegane myśli odpłynęły w siną dal. Emocje wypełniła harmonia uczuć, a typowe potrzeby po prostu przestały istnieć. Nowych nie potrafiłem zinterpretować. Sam siebie nie poznawałem. Gdy już zrozumiałem, że w tym świecie mogę istnieć po kres wszechświata i zawsze będę z tego zadowolony, gdy poczułem ulgę, że nie przez przypadek znalazłem się w tym miejscu, gdzie nikt mnie nie skrzywdzi, wtedy przestrzeń przede mną wypełnili eteryczni ludzie. Istoty, które nie jedzą, nie śpią, które ten świat traktowały jako miejsce rekreacji. Nie podchodzili do mnie, nie egzaltowali się moim widokiem. Moja obecność była dla nich codziennością, a utrzymywany przez nich dystans świadczył o tym, że doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak bardzo potrzebuję jeszcze czasu na harmonijne wkomponowanie się w ten świat. Eteryczne istoty były piękne, jakby nadludzkie, super przyjacielskie, nadzwyczajnie rodzinnie nastawione i w pełni uduchowione. Pośród nich mogłem czuć się jak chodząca na dwóch nogach wspaniałość.
Po jakimś czasie zaczęły spadać z nieba owoce. Lądowały na tacach, które ktoś na czas rozłożył na wyłaniającym się znikąd stole. Wiedziałem, że są przeznaczone dla mnie, ale nie chciało mi się wtedy po nie sięgać. Ominąłem stół i usiadłem na porośniętą trawą wydmie. Przede mną widniał horyzont, gdzie na granicy między oceanem a niebem lśniły pełnym blaskiem dwa słońca. Nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że tych dwoje oczu bacznie mi się przygląda i dba o to, by było mi dobrze, jak nigdy dotąd. Nagle zrozumiałem, że muszę tu pomieszkiwać choćby po to, by odkryć, czym jest i jak funkcjonuje człowiek pozbawiony naleciałości czarnego lustra rzeczywistości. Nie wiedzieć, kiedy usnąłem. Sen był delikatny, mglisty, dziwnie oniryczny. Przerywali go co chwilę przybywający nie wiadomo skąd ludzie. Podchodzili do mnie cicho, kładli się obok i zapadali w swoje własne sny. To byli autentyczni mieszkańcy z Wyspy Miłości. Nie potrafiłem odpowiedzieć na pytanie, czy to oni zbudowali dla mnie to miejsce, czy kto inny. Musiałem dojrzeć do stwierdzenia, że pytanie zostało niewłaściwie postawione. Liczyło się tylko to, że znalazłem dom i rodzinę, która będzie mnie od tej chwili wspierać wszędzie tam, gdzie będę twórczo aktywny, nawet w swojej fizycznej rzeczywistości, którą przed chwilą opuściłem. I choć ten dom pochodził z innego świata, to był bliższy mojemu sercu niż cokolwiek innego. Nareszcie nie byłem sam. Nareszcie ktoś mógł mnie wspierać i rozwiązywać ze mną wspólnie życiowe zagadki. Powoli zaczęły mnie pochłaniać jeszcze głębsze pokłady snu. W nich ujrzałem i doświadczałem tego, co za życia nie było mi dane. Tam mogłem również przyjrzeć się własnej przyszłości, jak i wybrać te ścieżki losu, które były przepojone najżywszą magią istnienia. Już o nic nie musiałem się starać. Wystarczyło tylko być i korzystać z pomocy, jaką Bóg zagwarantował mi w chwili powołania mnie do życia.
Ja po prostu dałem się wykorzystywać. Nierozważnie przyjąłem nie tę rolę w moim życiu, jaka była mi pisana. W trosce o wspólne zapomniałem o osobistym doświadczaniu wspaniałości, którymi Ojciec okrasił świat. Ale poczułem też, że nie od razu odzyskam swoje życie, że minie jeszcze jakiś czas, gdy powiem innym swoje stanowcze nie. Medytacje duchowe to dar, dzięki któremu odrodzicie się w zdrowiu, szczęściu i miłości, w poszanowaniu siebie i drugiego człowieka. Niebo ma wiele odsłon, jak i na wiele różnych sposobów wspiera człowieka. Medytacja może nie jest darem, tylko utraconą zdolnością, pozwalającą na kontakt z całą rzeczywistością. Medytacja duchowa jest jej rozwinięciem, łączy bowiem ludzkie DNA z duchowym i boskim. Medytacja duchowa to nauka, dzięki której wprowadzone zostają do umysłu kody pierwotne. Dzięki temu można sterować psychiką, myśleniem, emocjami oraz egzystencją według praw i założeń świata duchowego. Wtedy najwyższe ja, wtedy najwyższa inteligencja bierze pod swoją ochronę człowieka, przebudowując go na jednostkę wysokoenergetyczną. Duchowe działania są nieporównywalnie szybsze i precyzyjniejsze od energetycznej ingerencji. Można też je stosować bez ograniczeń. Celem medytacji duchowej jest wyjście poza analityczny umysł, czyli podstawowy, i wejście w pole kwantowe jaźni, a potem obudzenie świadomości. Gdy tak się stanie, wtedy umysł wywołuje w mózgu dwustan. Powstaje podwójna fala, która zmierza ku częstotliwości 1925 Hz, a zarazem pędzi w drugą stronę ku częstotliwości 0 Hz. Prostym językiem mówiąc, człowiek odnajduje się jednocześnie w boskich przestrzeniach, jak i na poziomie biologii, która kreuje całą fizyczną ewolucję.
Częstotliwość omega i epsilon unoszą takiego człowieka w całość wszechrzeczy, udostępniając mu wiedzę i moce, jakie były dostępne dotąd jedynie wielkim mistrzom duchowym. Wtedy człowiek sam z siebie zaczyna panować nad zdrowiem, nad emocjami, nad myśleniem i potrzebami. Potrafi przekonfigurować analityczny umysł na nowe wartości i zmierzyć się ze wszystkimi przeciwnościami losu. Zunifikowane pole kwantowe staje się początkiem drogi do odkrycia życia w jeszcze wyższych wymiarach. Człowiek staje się spójny, harmonijny, rezonujący ze wszystkimi istniejącymi cząstkami, zarówno tymi pozostającymi w ruchu, jak i w bezruchu. Życie nabiera nowego znaczenia i nowych wartości. Lęki, nałogi, dysfunkcje i wszelkie inne niedyspozycje powoli nikną w nowych częstotliwościach fal tworzących siłę życiową. Odradza się nowe, które jednak o starym nie zapomina. Wszystko, co dawne, zostaje naprawione i utrzymane, o ile służy dobru jednostki i całości. Powoli mózg kwantowy, czyli jaźń, będący połączeniem drugiego umysłu, znajdującego się w wymiarze szóstym, jak i psychiki i świadomości, zaczyna torować drogę do szczęścia, ekspresji, pełnej kreatywności. Zagubiona jednostka ludzka staje się tytanem sukcesu i spełnienia. Zmianie ulega także formuła energetyczna, tak we wzorcach DNA materii, jak i w energetycznej komórce. Długość życia ulega wydłużeniu, a przewidywanie przyszłości staje się prostsze niż wchodzenie w marzenia. David Hamilton, orędownik życzliwości, powiedział kiedyś, że wystarczy codzienna dwuminutowa medytacja, by móc uzdrowić swoje ciało na poziomie kwantowym. Nazywa się to leczeniem światłem. Ale gdy człowiek jest w stanie dostrzec wokół siebie złote światło, co zachodzi podczas duchowych medytacji, które uformuje w nim trzy centra mocy, a więc wokół głowy, na wysokości piersi i w brzuchu, to dopiero wtedy siła życiowa osiąga swoje apogeum. Będąc uniesioną aż do 12. wymiaru, potrafi wówczas nie tylko naprawić ciało fizyczne, ale i przebudować całą ludzką energetykę od podstaw. W tym zmienić również funkcjonowanie psychiki. Alberto Villoldo powiedział kiedyś, że szamanem staje się ten, kto pośredniczy między światem widzialnym i niewidzialnym, kto zajmuje się energetycznym leczeniem.
W przypadku medytacji duchowej mamy do czynienia nie tylko z kwantowym skokiem do wymiaru szóstego i siódmego, ale i z wejściem w świat programów, które w 12. wymiarze tworzą podstawę wszelkiego istnienia. To przewrót na skalę kosmiczną. Medytacja duchowa nie tylko uspokaja umysł i wycisza emocje, ale i otwiera drzwi do całkowitego poznania. Nazywamy to oświeceniem. Szamani tę podróż do najwyższego ducha nazwali ścieżką ognia, gdyż dotknięcie siebie w początkach własnego stworzenia uwalnia według nich wszystkie ciała od wszelkiego osadu niskich wibracji i obciążających myślenie kodów. Duchowy krąg ognia jest jedną z najdoskonalszych metod totalnego oczyszczenia. A kiedy ogień zapłonie, to sam znajduje drogę rozpalenia mocy w sercu, brzuchu i czole. Medytacja duchowa niewiele ma wspólnego z medytacjami afirmacyjnymi i niedyrektywnymi. Tam latami pracuje się nad podniesieniem wibracji do wymiaru piątego i daj Boże szóstego. Tu natychmiast następuje otwarcie przestrzeni aż do wymiaru 12. Tam mówi się o Bogu, wszechmiłości, wszechmądrości. Tu z nimi się rozmawia i od nich się uczy. Tam próbuje się zapanować nad analitycznym umysłem. Tu budzi się wszystkie cztery części umysłu i scala potem w jedną komunikatywną całość. Wtedy 12 rycerzy łączy się z sobą w białego, a potem w złotego jogina. Tu się nie pracuje nad zmianą elektrycznej aktywności mózgu, tu się ją natychmiast wywołuje siłą programowej woli. Tu się nie dąży do bycia zaradnym, tylko staje się żywą emanacją czystej kreacji. Staje się medytacją, wszystko stanem, wszystko kształtującym. Tu jest się Buddą i Jezusem, Konfucjuszem i Kutumi, Mahariashim i Babadżim. Tu jest się polem kwantowym, czystą wibracją, jak i siłą programującą wszystkie formy istnienia. Tu jest się synchronizacją fal mózgowych i umysłowych, jak i ruchem w biologicznej komórce. Tu jest się odprężeniem, ciszą, samoorganizującą się inteligencją i odpoczywającą świadomością. Tu jest się pierwotną, dziewiczą biokomunikacją, jak i siłą tworzącą własną rzeczywistość nie tylko za pomocą myśli, emocji, ale i za pomocą intencji i bycia w działaniu.
Tu jest się koherencją serca, wdzięcznością i złotym dźwiękiem, i złotą liczbą, uważnością i aktywnym marzeniem, co steruje horyzontem zdarzeń, a nie bolesnym i wyczerpującym dążeniem do uaktywnienia tych cudów. Tu jest się programem samostwarzania, a nie myśleniem o zwycięstwie. Jest się wiedzą, poznaniem, jak i nieistnieniem i rezygnacją z doświadczania czegokolwiek. Jest się obecnością i nieobecnością tonącą w wiecznym śnie. Tu się nie funkcjonuje w myśl teorii pola kwantowego, tylko według zasad duchowych, programowych i boskich owe pole pod siebie ustawia jako pole zmian. Tu się niczego już więcej nie szuka, tylko natychmiast doświadcza poszukiwanego, tak znanego, jak i nieznanego. Tu się przed niczym nie ucieka, tylko wszystko automatycznie sobie podporządkowuje. Tu jest się alfą i omegą, jak i ich zaprzeczeniem. Jest się nie tylko trójwymiarową rzeczywistością, ale także pełnym dwunastowymiarowym doświadczeniem. Jest się energią tworzącą przyszłość i przeszłość. Jest się obserwatorem i obiektem obserwacji. Jest się Adamem i Ewą, jednocześnie i w oddzieleniu. Jest się mistycznym ornamentem, który operuje na żywym ciele biologicznej i energetycznej ewolucji. Jest się liczbą Fibonacciego, arytmetyką Pitagorasa i lamertami Jana Popko. Jest się superekspresją i zamarciem bez ruchu. Jest się tym, czym chce się być, aby tylko życie miało sens, aby biegło coraz dostatniej, radośniej, zdrowiej i szczęśliwiej. Życie istniejące nie w 5, lecz w 12 wymiarach.